Dzisiejsze przygotowane dla nas Słowo Boże pokazuje nam, że Bóg chce wykorzystać to, czym się zajmujemy, jaką pracę wykonujemy, jakie doświadczenie życiowe posiadamy do wyższych rzeczy, do budowania już tutaj na ziemi Królestwa Bożego. Rybacy odtąd mają stać się rybakami ludzi. Bóg pragnie ich uzdolnić do głoszenia dobrej nowiny, do apostołowania. Czymś jednak, co przeszkadza głosić Ewangelię, apostołować, jest taka mentalność narzekania. To i to jest złe w Kościele, nie te czasy, nie z tymi ludźmi. Kiedyś to było lepiej, łatwiej. Warto przeczytać tą całą króciutką księgę o proroku Jonaszu, który tak naprawdę ciągle w niej narzeka Panu Bogu. Dlaczego, dlaczego akurat mam iść do stolicy Asyrii, do stolicy moich wrogów? Dlaczego akurat Niniwitom chcesz, Boże, okazać miłosierdzie? Dlaczego mnie do tego wybrałeś? Ciągłe biadolenie, wypominanie i narzekanie na różne okoliczności powoduje, że Jonasz ucieka od wykonania swego zadania. I zobaczmy, że gdyby właśnie nie to jego, powiedzmy, nawrócenie, kiedy był w tej wnętrznościach ryby, był na samym dnie morza, to Niniwa pozostałaby unicestwiona. A zauważmy, że apostołowie z kolei natychmiast odpowiadają na Boże wezwanie, bez narzekania, bez negocjowania z Bogiem, bo są świadomi tego, co pisze święty Paweł Koryntianom. Czas jest krótki, to znaczy z nawracaniem się i z zawierzeniem się Panu Bogu, pójściem za głosem Jezusa, nie ma na co czekać. Każdy z nas, siostry i bracia, ma za zadanie apostołować, to znaczy dzielić się skarbem swej wiary, dawać świadectwo swojego nawracania się i nauki zawierzania się Bogu w różnych sytuacjach życiowych, a więc dawania wiary słowom Jezusa. Słyszymy dziś od Jezusa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jak mi to wychodzi? Jakie sposoby wypróbowane na sobie bądź usłyszane od innych mogę polecić drugiemu? Jak w historii mojego życia kształtowała się moja wiara? Nad czym aktualnie pracuję? Co czynił w moim życiu Jezus? To jest wszystko okazja do dawania świadectwa. Właśnie powiedzenie o tym, jak działa w moim życiu Pan Bóg, jak się kształtuje moja wiara, nad czym pracuję. Jak się podzielimy z kimś drugim, może go po prostu zachęcić, zmobilizować.
W apostolstwie jednak nie chodzi o nastawienie się na sukces. Przypomnijmy sobie inne słowa świętego Pawła, które również kierował do Koryntian. Kto inny sieje, kto inny podlewa, a kto inny wreszcie zbiera owoce. Ale Bóg zawsze daje wzrost. Mój apostolat, moje działanie musi poprzedzać modlitwa, bo to Bóg daje wzrost moim wysiłkom i trudom. W przypadku niepowodzeń warto podjąć refleksję. Czy modlę się gorliwie w intencji mojego apostołowania? O co się modlę? Czy o odniesienie sukcesu, czy o wypełnienie woli Bożej? Czy potrafię podjąć tej intencji jakieś umartwienie, znosić pewne niedogodności w intencji przyszłego powodzenia dzieła, jak choćby trudny charakter jakiejś osoby? A czasami w moim apostołowaniu będę po prostu tą osobą, która będzie przygotowywała grunt pod zasiew ziarna i nie będę widział owoców, bo grunt skalisty, bo zachwaszczony. Będę tym, co najpierw w ogrodzie duszy jakiegoś człowieka będzie uczyć go, jak posługiwać się narzędziami do pielenia chwastów i jak nie rezygnować po pierwszych odciskach, po, nie, po tym, co się nie udaje. Musimy być na to gotowi, po prostu wewnętrznie się z tym pogodzić. Nie zawsze doświadczę owoców mojej pracy i pomimo trudów mego apostolstwa i wszystkich starań i niedostrzegania efektów, nie rezygnujmy. Nieustannie musimy przypominać sobie o tym, że to Bóg daje wzrost, a łaska Boża przeze mnie. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Bardzo te słowa z przypowieści Ewangelii jakoś godzą w naszą pychę, bo człowiek zawsze ma dziś tą tendencję przypisać sobie wszystkie zasługi. Jezus w trakcie ich trzyletniej nauki będzie przypominać apostołom: zapamiętajcie sobie, beze mnie nic nie możecie uczynić. Ale także powie świętemu Pawłowi: wystarczy ci mojej łaski, bo moc twej słabości się wydoskonali. Bóg, jeżeli Mu na to pozwolimy i będziemy Go o to prosić, będzie nas uzdalniał do konkretnego rodzaju apostolstwa, jak dzisiaj właśnie przyszłych apostołów. Rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. To nie wy się nimi staniecie. Ja sprawię to, że takimi właśnie będziecie.
Czujesz, że nie potrafisz, że to ponad twoje siły, aby dotrzeć z łaską Bożą do twojego małżonka, do twoich dzieci, do twojego środowiska pracy, sąsiadów. Bóg powiedział prorokowi Jeremiaszowi, który także ciągle narzekał, że ciężko i chciał zrezygnować ze swego zadania. Posłuchajmy. Jeżeli się nawrócisz i dasz z siebie to, co cenne, a nie to, co bezwartościowe, jak choćby narzekanie. Jeśli będziesz wykonywać to, co szlachetne, bez jakiejkolwiek podłości, wtedy będziesz moimi ustami, wtedy oni zwrócą się ku Tobie. Wynika więc z tego ważna, nawet najważniejsza uwaga w apostołowaniu. Trzeba bardziej być zaangażowanym w nawracanie siebie niż innych. Aby ewangelizować, trzeba samemu ciągle się nawracać i przepełniać swoje życie Ewangelią. Po to też czytamy Słowo Boże, do którego ta niedziela nas zachęca. Nie nawrócimy kogoś na Bożą drogę, jeżeli sami żyć po Bożemu nie będziemy. W tym naszym apostołowaniu musimy pamiętać, cel nie uświęci środków, jakie niekiedy, jakimi niekiedy się posługujemy. Czasami chcemy kogoś naprowadzić na dobrą drogę przez wrzaski, kłótnie, przymus, niekiedy szantaż. A Jezus tak nie nawracał. Swoim przykładem, miłosierdziem oraz miłością wymagającą, ale też cierpliwą, nie gniewem, sprawiał, że człowiek chciał się zmienić. Jezus cały czas inspiruje swoimi słowami, ale potem czynami, które za tymi słowami idą, do zmiany życia. Warto także zadać sobie szczere pytanie, jakie tak naprawdę są moje motywy apostołowania? Czy chcę przybliżyć innych razem z sobą do Boga? Albo może pomóc zmienić się innym, ale tylko po to, aby po prostu było mi z nimi wygodniej, aby ich wady, które mi przeszkadzają, teraz zanikły. Te motywy są ważne ze względu na nasze własne uświęcenie. Wreszcie taka zachęta, chociaż teraz w tej dobie pandemii jest trudniejsza do wykonania, aby z ludźmi, którzy gdzieś czują Pana Boga, czują właśnie tą potrzebę apostołowania, pomocy w innym zbliżeniu się do Boga, porozmawiać, podzielić swo- się swoimi doświadczeniami, pomysłami w to, w jaki sposób trafić do drugiego człowieka, ale spotkać się nie po to, żeby ponarzekać, że jest tak trudno, że ten mój zięć czy kto inny jest taki, a nie inny, ale właśnie po to, żeby zastanowić się wspólnie, jak możemy to, te zadanie podjąć, jak możemy skutecznie apostołować.
Jako spowiednik, jak ktoś przychodzi po długim czasie do spowiedzi, zawsze zapytam się, a co się stało, że po takim czasie, czasami po kilku latach przychodzisz do spowiedzi, co się takiego wydarzyło? I właśnie niekiedy słyszę, że moja koleżanka po prostu powiedziała mi, że jest osobą wierzącą, że się regularnie spowiada i to mi tak jakoś dało do myślenia. I po pewnym czasie przyszła ta decyzja, że ja też postaram się powrócić do tej spowiedzi, którą czasem po bierzmowaniu, czy nawet po pierwszej komunii świętej się po prostu zatraciło. Gdyby tego świadectwa tej drugiej osoby nie było, gdyby nie było tego jej apostolatu, nie doszłoby do tego. Są różne metody na to, żeby pomóc innym jakby spotkać Pana Boga w ich życiu. Ale ważne, żebyśmy mieli w sobie tą zgodę na to, że czasami tych owoców nie zobaczymy, ale będziemy tymi, którzy będą ten grunt pierwszy przygotowywać. I druga rzecz, żebyśmy nie rezygnowali, gdy przyjdą jakieś trudy, gdy nie będzie się działo tak, jak myśmy się tego sami spodziewali.